Bardzo serdecznie Was witam przy mikrofonie Rafał Olszak, czyli Wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop, proste. Dzisiaj w tym podcaście omówię 8 warunków skutecznej psychoterapii z perspektywy klienta, czyli powiem, na co klient powinien zwracać uwagę, jeżeli chce w pełni skorzystać z pomocy psychologicznej, która jest mu udzielana. Wszystkim korzystającym z tego rodzaju wsparcia sugerowałbym wzięcie sobie do serca tych wskazówek, które za chwilę przedstawię, ponieważ te zasady stworzą najbardziej korzystne warunki dla pozytywnego, a zatem skutecznego zwieńczenia całego procesu. Powiedzmy sobie szczerze, co warto robić, by umożliwić sobie jak najszybsze i najlepsze, a przy tym trwałe postępy. Po pierwsze, w wielu przypadkach konieczne jest uznanie psychoterapii priorytetową kwestią na danym etapie życia. Nie traktując pracy nad sobą poważnie, naprawdę poważnie, czasami nawet sabotuje się cały proces osobistej przemiany, a nawet częstokroć zaprzepaszcza się szanse na wyzdrowienie. Zdrowienie musi stać się kwestią kluczową, gdyż cały ten proces wymaga wiele uwagi, pochłania ogrom trudu i pracy. Nie pracując nad sobą z prawdziwym oddaniem, z prawdziwym zaangażowaniem takim stuprocentowym, ryzykuje się, że trwała poprawa nie nastąpi. Po drugie, psychoterapia wymaga autentycznego zaangażowania, to znaczy czynnego udziału przez cały czas, a nie tylko w toku sesji terapeutycznych. Konieczne jest faktyczne wdrażanie w życie wiedzy wyniesionej z sesji, rzeczywiste monitorowanie swojego sposobu myślenia na przykład, faktyczne praktykowanie nowych strategii postępowania, radzenia sobie, realne eksperymentowanie z zachowaniami alternatywnymi względem dotychczas stosowanych. Terapeutyzując się zaledwie tak, wiecie, od niechcenia, trochę wręcz byle jak, żeby nie powiedzieć lekceważąco, możemy liczyć tylko na nietrwałe albo trwałe jednak niezbyt duże efekty. Po trzecie, psychoterapia to proces wymagający czasu, w którym stale w zaangażowany sposób należy pracować nad sobą. Terapia nie jest jakąś, wiecie, magiczną sztuczką, która w bliżej nieokreślony sposób daje upragnione efekty, to tak nie działa. Potrzeba czasu, by pewne działania przyniosły pożądane rezultaty. Nie da się tego osiągnąć na pstryknięcie palcami. Tak jak jedna, choćby najbardziej prawidłowo wykonana pompka, niewiele wpłynie na sylwetkę, bo potrzebnych jest więcej treningów, tak samo w przypadku psychoterapii potrzebne jest trenowanie pewnych umiejętności radzenia sobie, więc warto troszczyć się o swoją motywację, o regularne uczęszczanie, no i wkładanie takich świadomych, wytężonych wysiłków w to, aby faktycznie starać się jak najwięcej z tego wynieść i praktykować to, o czym jest mowa podczas konsultacji.
Poddając się zbyt prędko lub cofając zaangażowanie nie w porę, że tak powiem, albo pracując nad sobą niekonsekwentnie, w sposób nieciągły, możemy uzyskać w najlepszym razie cząstkowe, a czasem też tymczasowe rezultaty zaledwie. Po czwarte, psychoterapia wymaga rzetelnej, ciężkiej i nierzadko, trzeba to sobie uczciwie powiedzieć, bolesnej pracy nad sobą. Szanse na wyzdrowienie są natomiast mniejsze, gdy ma miejsce lekceważenie harmonogramu spotkań, wymigiwanie się z wykonywania prac osobistych, czyli potocznie mówiąc prac domowych, ignorowanie zaleceń, brak regularnego ćwiczenia technik, jak już o tym mówiłem przed chwilą, ponieważ to jest bardzo ważne. No i czasami po prostu ludzie przerywają terapię, no bo nagle zmieniają im się priorytety i skupiają się na czymś zupełnie innym, ale no to wtedy te efekty, które się nie utrwaliły, bo nie zdążyły się utrwalić, przepadają częstokroć. Nie zawsze, na szczęście tak źle jest, ale niejednokrotnie tak właśnie bywa. Samo chodzenie na terapię albo wykonywanie jakoś na kolanie w pośpiechu pracy domowej to jest zdecydowanie za mało. To faktycznie trzeba się przyłożyć i chcieć sobie pomóc. To jest doskonała okazja do tego, aby odnajdywać, konsekwentnie odnajdywać oparcie w sobie, ćwiczyć to, angażować się w tą relację ze sobą, życzliwą, przyjazną relację ze sobą, będąc swoim kibicem, będąc swoim wsparciem. Oczywiście posiadając też pomoc ze strony specjalisty. Po piąte, należy wziąć odpowiedzialność za swoje leczenie. Rzecz jasna, no, specjalista też tutaj pewną odpowiedzialność ma, ale jeżeli ktoś myśli, że psycholog jest jak hydraulik, który wymieni rurkę w czyjejś głowie i będzie już wszystko załatwione, no to oczywiście byłoby to myślenie życzeniowe, bo to tak nie działa. Specjalista wspiera, dostarcza niezbędnych informacji, narzędzi, trenuje razem z klientem pewne umiejętności, stwarza optymalne warunki, ale nie może wykonać co do zasady całej pracy za klienta. Tak jak trener personalny, no przecież nie wykona pompki za swojego. Kluczowa i absolutnie niezbędna część pracy może i powinna zostać wykonana osobiście przez samą osobę, która się terapeutyzuje. I specjalista, choćby najbardziej zaangażowany, nie będzie w stanie go wyręczyć. O tym warto pamiętać. To nie jest tak, że idzie się jak do masażysty, tam wszystkie procesy są wykonywane, tylko po prostu faktycznie samemu należy wykonywać pewną pracę. Nie biorąc odpowiedzialności za swoje leczenie w tym zakresie, w jakim jest to tylko możliwe i w jak największym zakresie, krótko mówiąc, no czasami może dojść do tego, że człowiek zaprzepaści cały ten potencjał tkwiący w procesie. Punkt szósty. Należy zaakceptować zasady wypracowane podczas konsultacji, ponieważ konsekwentne przestrzeganie wytycznych stwarza warunki, w których zdrowienie jest łatwiejsze. No, częstym takim warunkiem jest to, aby spotkania się odbywały w określonych odstępach czasu.
raz na 7 bądź 10 dni. No ale jeżeli ktoś uczęszcza na tych spotkaniach w kratkę, robi bardzo długie przerwy, czasem nawet kilkutygodniowe bądź paromiesięczne, no to faktycznie trudno tutaj mówić o pewnej częstotliwości i tym samym no, cały ten trening pewnych umiejętności radzenia sobie może nie przynieść odpowiedniego rezultatu. Oczywiście psycholog jest zaangażowany w to, aby podtrzymywać motywację klienta i aby dyskutować z nim o tym, dlaczego on ewentualnie zaczyna tak w kratkę chodzić, no i służyć mu poradą w takich wypadkach. Więc jeżeli widzicie, że wasza motywacja jakoś zmienia się i zaczynacie szukać wymówek albo pretekstu, aby nie kontynuować tego procesu, to też warto o tym ze specjalistą porozmawiać. Być może uda się wiele wyjaśnić i wasza motywacja wróci do odpowiedniego poziomu. Warto też zauważyć, że to jest zawsze współpraca. I właśnie teraz przejdę do punktu 7. Każdy z uczestników powinien być fair wobec pozostałych. Należy zatem dbać o dobry kontakt z psychologiem, nie ukrywać przed nim ważnych aspektów sytuacji, nie okłamywać go, nie okłamywać też samego siebie, no bo czasami ludzie łudzą się, że może jakaś informacja nie jest szczególnie ważna, albo że właściwie to się nic nie stanie, jak sobie zaczną tam chodzić raz na bardzo, bardzo długi czas. Nie należy oczywiście też psychologa wprowadzać w błąd, ponieważ on wtedy może nie zorientować się wystarczająco dobrze w sytuacji, a jego interwencje mogą wtedy nie być tak skuteczne, jakby mogły, gdyby był rzeczywiście wtajemniczony w pewne niuanse życia. Pamiętajmy o tym, że psychologa obowiązuje tajemnica zawodowa i on te rzeczy, o których jest mowa, zachowuje dla siebie. Dodatkowo też warto wiedzieć, że specjalistę obowiązuje etyka zawodu, w związku z tym on stara się zrobić wszystko, aby tą interakcję z klientem przeprowadzać jak najlepiej, aby mieć z nim dobry kontakt i aby tam przebiegała pomyślnie współpraca. No ale do tego trzeba oczywiście dobrych chęci obu stron i starań z obu stron. Dobre relacje sprzyjają współpracy, a złe wprost przeciwnie. I tutaj nawet powiem więcej, ponieważ jeżeli sięgniecie po książki, w których mowa jest o skuteczności, w ogóle pomocy psychologicznej, a zwłaszcza psychoterapii, to okaże się, że jednym z najbardziej istotnych czynników jest tak zwana relacja terapeutyczna. Czyli krótko mówiąc właśnie to, w jakiej ty jesteś komitywie z psychologiem. Czy trzymacie sztamę, czy dobrze się rozumiecie i czy dobrze wam się współpracuje.
No bo gdybyście się nie dogadywali, gdyby tam były jakieś zgrzyty, gdyby były jakieś formalne problemy, jakieś trudności, tego typu historie, no to to niepotrzebnie by rozpraszało was, stanowiło pewien rodzaj kłopotu, może jakichś zbędnych wyzwań, więc każdy zainteresowany powinien starać się o to, aby współpraca przebiegała optymalnie. No tutaj szczególną rolę ma sam psycholog, rzecz jasna, ale tak jak już wcześniej mówiłem, on pewnych rzeczy za was nie wykona. I wreszcie punkt 8. Potrzebny jest wkład własny w terapię. Nie wystarczą same spotkania z psychologiem, te prace domowe, które by on polecał. Należy jeszcze uwzględnić inne możliwości, pracować nad sobą również pomiędzy spotkaniami, po wykonaniu tych zadań zaleconych przez specjalistę. Naprawdę znacznie lepsze można uzyskać efekty, jeżeli nie poprzestaje się tylko na tym, co zostało przećwiczone podczas konsultacji, czy jakie prace, czy lektury zostały zalecone, ale też samemu na własną rękę zgłębia się te zagadnienia. No i ma się pewien rodzaj zapału do tego, aby sobie jak najlepiej radzić właśnie poprzez rozwijanie różnego rodzaju umiejętności. Więc tego typu współpraca jest zalążkiem pewnej przemiany, która jednakże dokonuje się nie tylko w trakcie konsultacji, nie tylko podczas wykonywania prac domowych, ale urzeczywistnia się też w codziennym życiu, w różnych kontekstach i dobrze jest poszukiwać okazji do ćwiczenia tych umiejętności, o których mowa. I ćwiczyć te umiejętności faktycznie w takiej regularności, jak jest to wskazane. Ja to zilustruję przykładem, na przykład odbywają się treningi asertywności chociażby. No i co? No i niektórzy tam wprawdzie w codziennym życiu mają okazję do tego, aby formułować asertywne komunikaty, ale wciąż się wymigują, nie są skłonni próbować, nie chcą wychodzić poza swoją strefę komfortu. I nawet jeżeli psycholog wtedy staje na głowie, aby takiego człowieka zachęcać, aby podsycać w nim taką motywację, aby on potrafił się też posługiwać motywującym dialogiem wewnętrznym, czyli wyczerpuje swoje możliwości ten psycholog, no to jeżeli sam człowiek nie zdecyduje się podjąć te działania, no to wiecie, sytuacja może nie ulec zmianie, albo będzie ulegała zmianie w tempie, które będzie znacznie gorsze od tego, które mogłoby być, gdyby faktycznie człowiek przykładał się do tego. Na koniec chcę powiedzieć, że rzecz jasna w tym wszystkim jak najbardziej istotna jest rola psychologa, Natomiast ja tutaj wygłosiłem tych kilkanaście, może trochę więcej zdań, jak to wygląda z perspektywy samego klienta. Faktycznie istotne jest, aby zaangażować się w ten proces, nie zaś myśleć sobie, że choćby najbardziej intensywny trening pewnych umiejętności podczas konsultacji, no wszystko załatwi. Jeżeli któryś z tych 8 punktów nastręcza komuś jakichś trudności, to należy o tym szczerze porozmawiać ze specjalistą, który niesie pomoc psychologiczną, po to, aby ustalić, co można zrobić, jak daną sytuację poprawić, jak na to wszystko jak najbardziej korzystnie wpłynąć. I to tyle z mojej strony. Dziękuję Wam za uwagę. Mówił dla Was Rafał Olszak, czyli Wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop. Na koniec tradycyjnie dziękuję wszystkim wspierającym bezpieczny rozwój tego kanału. Przypominam też o możliwości skorzystania z pomocy psychologów online na stronie ocalsiebie.pl. A nawet jeżeli jesteście w trudnej sytuacji finansowej, możecie od nas dostać koło ratunkowe. Szczegóły widać w tej chwili na ekranie.